Drodzy bracia i siostry, niech mi będzie wolno was powitać. Bardzo się cieszę, że mogliście poświęcić mi uwagę w ten dzień i wysłuchać Słowa Bożego. W końcu, to jest najważniejsza rzecz w życiu. Proszę, wysłuchajcie tej kazań do końca. Dziś zbieramy się, aby zagłębić się w święte słowa z 2 Kronik 32-8, które głoszą: nie bójcie się z powodu wielkiej liczby, bo walka nie jest wasza, lecz Boża. Ten werset został wypowiedziany w czasie wielkiego zamieszania i strachu, gdy król Sennacheryb z Asyrii najechał Judy i obległ Jerozolimę. Król Ezechiasz i lud Judy byli znacznie przewyższeni liczebnie i przepełnieni trwogą. Jednak Bóg posłał proroka Izajasza, aby przekazał tę wiadomość nadziei i zapewnienia. Ten werset jest głębokim przypomnieniem, że nasze walki nie są tylko nasze do walki. Gdy stajemy w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, gdy jesteśmy otoczeni przez przeciwników, gdy jesteśmy przytłoczeni strachem, musimy pamiętać, że walka jest Boża. To nie oznacza, że siedzimy bezczynnie i czekamy, aż Bóg działa. To oznacza, że działamy z wiarą, wiedząc, że Bóg walczy obok nas. Walka nie jest nasza, ponieważ Bóg jest wszechmocny, wszechmogący. On jest Bogiem, który rozdzielił Morze Czerwone, który obalił mury Jerycha, który wskrzesił Jezusa z martwych. On jest Bogiem, który może zamienić nasze największe lęki w możliwości wzrostu i przemiany. Gdy stajemy do walki z tą świadomością, możemy to zrobić z odwagą i pewnością, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Żydowski komentator Rasz w swoim komentarzu do tego wersetu wyjaśnia, że fraza, bo walka nie jest wasza, lecz Boża, oznacza, że Bóg będzie walczył za Izraela i oni nie będą musieli walczyć w ogóle. Ta interpretacja podkreśla ideę, że moc Boga jest większa od jakiegokolwiek ludzkiego siły. Jednak chrześcijańska interpretacja tego wersetu podkreśla znaczenie ludzkiego działania we współpracy z Bogiem. Wczesnochrześcijański teolog Augustyn z Hippony napisał: wiara to nie tylko intelektualne przyzwolenie, lecz zaufanie, które prowadzi do działania. Innymi słowy, nasza wiara w Boga powinna skłonić nas do podjęcia działań, wiedząc, że Bóg walczy u naszego boku. Ten werset to nie tylko relacja historyczna, to przesłanie dla nas dzisiaj. Wszyscy stajemy w obliczu bitew w naszym życiu. Niektóre są fizyczne, jak choroba czy trudności finansowe.
Inne są emocjonalne lub duchowe, jak wątpliwości, strach czy samotność. Bez względu na charakter naszych bitew, możemy znaleźć pocieszenie wiedząc, że nie musimy ich walczyć sami. Gdy czujemy się przytłoczeni liczbą naszych problemów, musimy pamiętać, aby spojrzeć w stronę Boga. On nie jest oddalonym bóstwem, które obserwuje nasze zmagania z daleka. Jest miłującym Ojcem, który idzie z nami przez każdą bitwę, który walczy za nas, gdy sami nie możemy. Apostoł Paweł napisał w liście do Rzymian 8:31, jeśli Bóg jest z nami, któż przeciwko nam? To potężne przypomnienie obecności i mocy Boga w naszym życiu. Gdy stajemy do walki z wiarą, wiedząc, że Bóg jest po naszej stronie, możemy pokonać wszystko. Módlmy się. Drogi Ojcze Niebieski, stajemy przed Tobą dzisiaj z naszymi bitwami. Prosimy o Twoją siłę, odwagę i pokój. Pomóż nam pamiętać, że to nie nasza walka, lecz Twoja. Daj nam wiarę, aby zaufać Twojej mocy i miłości. W imię Jezusa modlimy się. Amen. W trudnych chwilach pamiętajmy o śpiewaniu pieśni chwały. Psalmista napisał w Psalmie 34:1: Błogosławić będę Pana po wsze czasy. Nieustannie będzie Jego chwała na ustach moich. Śpiewajmy hymny nadziei i wiary, przypominając sobie i innym o miłości i mocy Boga. Spójrzmy na świętych, którzy odeszli przed nami, w poszukiwaniu inspiracji. Święty Paweł, który zmierzył się z niezliczonymi bitwami i trudnościami, napisał w liście do Filipian 4:13: Mogę wszystko w tym, który mnie umacnia, Chrystusie. Podążajmy za Jego przykładem wiary i wytrwałością. Święty Franciszek z Asyżu w swojej słynnej modlitwie napisał: Panie, spraw, abym stał się narzędziem Twojego pokoju. Starajmy się być narzędziami pokoju Boga w naszym własnym życiu i w życiu innych. Bądźmy źródłem pociechy i wsparcia dla tych, którzy stawiają czoła własnym bitwom. Żydowski komentator Rashi również interpretuje frazę „wielka liczba” jako odnoszącą się do mnogości myśli i trosk, które nas przytłaczają. Ta interpretacja przypomina nam, że nasze walki nie są tylko zewnętrzne, ale także wewnętrzne. Musimy walczyć ze własnymi lękami i wątpliwościami, wiedząc, że Bóg jest z nami. Wczesnochrześcijański teolog Origens z Aleksandrii napisał, że walka nie jest nasza, ponieważ nie walczymy przeciwko ciału i krwi, lecz przeciwko duchowym siłom zła. Ta interpretacja przypomina nam, że nasze walki nie są tylko fizyczne czy emocjonalne, ale także duchowe. Musimy walczyć przeciwko siłom zła, wiedząc, że Bóg jest naszą siłą i naszym tarczą.
W Nowym Testamencie apostoł Paweł pisze w Efezjan 6:12, bo nie mamy walki przeciwko krwi i ciału, lecz przeciwko władcami, przeciwko władzom, przeciwko panom ciemności tego świata, przeciwko duchowym mocarstwom zła w niebiańskich sferach. Ten werset przypomina interpretację Origenesa i przypomina nam, że nasze walki nie są tylko ziemskie, ale także niebiańskie. Apostoł Jakub napisał w Jakuba 5:16, modlitwa sprawiedliwego jest skuteczna, gdyż wiele może. Módlmy się o siłę, o odwagę, o pokój. Módlmy się za siebie i za innych. Módlmy się za świat. Apostoł Jan napisał w 1 Jana 4:18, w miłości nie ma strachu, bo doskonała miłość usuwa strach, gdyż strach ma się do kary. Kto się boi, nie jest doskonały w miłości. Kochajmy Boga, kochajmy siebie, kochajmy innych, kochajmy doskonałą miłością, która usuwa strach. Apostoł Piotr napisał w 1 Piotra 5:8, bądźcie trzeźwi. Czuwajcie, twój wróg diabeł krąży jak ryczący lew, szukając kogo by pożarł. Bądźmy czujni przeciwko intrygom diabła, wiedząc, że Bóg jest naszym obrońcą i opiekunem. Apostoł Paweł napisał w 2 Koryntian 12:9, lecz on mi rzekł, wystarczy ci mojej łaski, gdyż moc moja dokonuje się w słabości. Dlatego z radością będę się chwalił swoimi słabościami, aby na mnie spoczęła moc Chrystusa. Przyjmijmy nasze słabości, wiedząc, że moc Boga doskonale się w nich objawia. Apostoł Paweł napisał w Galacjan 6:9, nie ustajmy w czynieniu dobra, gdyż we właściwym czasie zbierzemy plon, jeśli nie ustaniemy. Wytrwajmy w czynieniu dobra, wiedząc, że nasze wysiłki zostaną wynagrodzone we właściwym czasie. Apostoł Piotr napisał w 1 Piotra 4:12, umiłowani, nie dziwcie się ognistemu doświadczeniu, które przychodzi na was, jakby miało was spotkać coś dziwnego. Nie dziwmy się próbom i cierpieniom, wiedząc, że są one testem naszej wiary. Apostoł Paweł napisał w 2 Tymoteusza 4:7, dobry bój walczyłem, wyścig ukończyłem, wiarę zachowałem. Walczmy dobry bój, ukończmy wyścig i zachowajmy wiarę, wiedząc, że Bóg jest z nami na każdym kroku. Na zakończenie, moi ukochani wierni, pamiętajmy, że nasze bitwy nie są nasze, lecz Boga. Stawmy czoła wyzwaniom z wiarą, wiedząc, że Bóg walczy za nas. Szukajmy pociechy w Jego miłości i mocy. Śpiewajmy pieśni chwały i szukajmy inspiracji u świętych. Dążmy do bycia narzędziami pokoju i miłości Boga. I zawsze pamiętajmy słowa apostoła Pawła, jeśli Bóg jest z nami, Któż przeciwko nam? Odejdźmy dziś z tego miejsca z odnowionym poczuciem wiary, nadziei i miłości do Boga i Jego świętych pism. Stawmy czoła naszym bitwom z odwagą i pewnością, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Módlmy się o siłę, odwagę, pokój. Kochajmy z doskonałą miłością, która przegania strach. I niech zawsze pamiętamy, że walka nie należy do nas, lecz do Boga. Amen.